Tutaj składam gratulacje dla zespołu z Polic. Cóż ja mogę powiedzieć po takim meczu? Pierwsze dwa sety to chyba w ogóle bez jakiejkolwiek historii, mimo że ten pierwszy do 21, to uważam, że dziewczyny z Chemika cały czas kontrolowały to, co się działo na boisku. Drugi set, no to w ogóle może zapomnijmy o nim. W trzecim secie jakaś była tam dobry początek seta, ale no co mogę powiedzieć, wyszło jak zawsze, przegrałyśmy i to porządnie. Liczyłyśmy na jakieś tam rozprężenie zespołu z Chemika, ale jak widać dziewczyny podeszły profesjonalnie do meczu i zgarnęły te 3 punkty. No i przegrałyśmy, co mogę powiedzieć. Życzę im powodzenia w Lidze Mistrzyni.
Bardzo się cieszę, że podeszłyśmy, tak jak nawet Magda powiedziała, skoncentrowane do tego meczu. Wygrałyśmy za 3 punkty. Tak naprawdę te dwa sety były, tak jak można powiedzieć, przeszłyśmy je spacerkiem. W trzecim było troszeczkę walki, aczkolwiek bardzo dobrze dzisiaj u nas funkcjonowała zagrywka i tym myślę, że elementem odrzuciłyśmy rywalki od siatki i łatwiej nam się grało później w bloku czy to w kontrataku. Także cieszymy się, że 3 punkty zostają w Policach.
Myślę, że
Okej.
tutaj mój zespół podszedł z zbyt dużym respektem do przeciwnika, mimo tego, że oczywiście bardzo dobry zespół z bardzo dobrymi zawodniczkami, ale myślę, że tego respektu było chyba za dużo. Tutaj część moich zawodniczek, część młodych zawodniczek gdzieś tam pierwszy raz tak naprawdę widziało, można powiedzieć, na żywo niektóre tutaj z gwiazd Chemika, ale myślę, że też nie zagraliśmy najlepiej. Na pewno Chemik wywierał bardzo dużą presję, bardzo dobrą zagrywką i nie mogliśmy sobie z tym poradzić w zasadzie w całym meczu. I tylko gdzieś tam w tym pierwszym i trzecim secie, kiedy troszkę zaryzykowaliśmy, troszkę puściliśmy rękę w ataku, wtedy ta gra wyglądała troszkę na bardziej wyrównaną, ale myślę, że tutaj cały czas Chemik, mimo tego prowadzenia naszego w trzecim secie na początku, no myślę, że cały czas miał to pod kontrolą i po prostu rozpędzały się gdzieś tam, łapały koncentrację i dalej grały swoje, także myślę, że tutaj dla moich szczególnie młodych zawodniczek jest to bardzo dobra lekcja i myślę, że na długo zapamiętają grę przeciwko Gosi Glince czy Ani Werblińskiej, bo jest to naprawdę duża sztuka. No i na pewno zapamiętają kilka ataków tutaj Stefany Velikowicz, które gdzieś tam przejechały nad blokiem, bo no w polskiej lidze rzadko się to widuje i myślę, że nie miały tego okazji przeżyć na własną skórę, więc tutaj miały okazję to zobaczyć i poczuć, także jest to nowe doświadczenie na pewno. Dziękuję.
Dobry wieczór, and I can say that I am satisfied with my girls, with my players, with my team. We play a good volleyball, and It was a 1 week that we spent this week to work hard, because the next week we have other two games and we cannot, we have to travel to Prostejov, to Piła, and we cannot practice too much. So maybe could be that somebody was a little bit tired, but we can say that we are really satisfied because we won in straight sets, and this is good.
Przede wszystkim oczywiście jestem bardzo usatysfakcjonowany grą moich zawodniczek. Ciężko pracowaliśmy przez ten tydzień ze względu na to, że niedługo czekają nas dwa wyjazdy, jeden do Prostejowa, oczywiście do Czech, drugi do Piły. Także ten tydzień oczywiście był bardzo intensywny pod względem treningów. Niektóre dziewczyny mogły się wydać troszkę zmęczone, ale to był po prostu jedyny tydzień, kiedy mogliśmy spokojnie trenować.
Liga Głos Szczeciński. Pytanie trenera Cuccariniego. Na początek chciałem zapytać o drużynę z Czech. Jaki to jest zespół, co o niej trener wie i czego możemy się spodziewać po niej?
The team is first of all, my opinion about the Champions League, that when you play away, it is every time difficult, because every team want to show the best, and when you play away, it is every time very, very, very difficult.
Każdy oczywiście mecz na wyjeździe jest bardzo trudny. Co mogę powiedzieć, to to, że no, każda drużyna w Lidze Mistrzyń jest oczywiście bardzo mocna. No i fakt, że gramy na wyjeździe oczywiście też jest no, troszkę osłabiający.
Prostejov is a very experienced team for Champions League. They are playing the Champions League from many years in a row. They won every year their championship. Maybe the level is not high, the highest in Europe, but the team is, in my opinion, is a good team. They have a good work, teamwork, and also the players are experienced players. So I think that will be for us a big fight, we can say, a big fight.
Drużyna z Prostejowa jest drużyną bardzo doświadczoną, grali w Lidze Mistrzów od wielu, wielu lat. Są od kilku lat mistrzami Czech, także no, wiemy, że musimy się przygotować na ostrą walkę.
I jeszcze jedno, jakby trener Cuccarini mógł porównać potencjał sportowy jakiejś drużyny z Orlen Ligi do drużyny z Czech, to która drużyna z Polski by to była?
You cannot compare because are two different competition. This is my opinion, of course. It's different competition, but especially is a different behavior. They have the behavior to win. You know, they are the winning. Every year they win the championship. This is a mentality that when you play, you have to beat. I don't know which is the level of about the Orlen Liga team that we can compare. We will see after the The game, of course, there is that is very clear that we go there to come back like a winner. We don't go to just watch, and we want to win this match. And I am sure that my players will make everything.
Nie można porównać tego zespołu oczywiście do żadnego z Orlen Ligi, ponieważ jest to zupełnie inna gra. To jest drużyna waleczna, która wiadomo wygrywa w swojej lidze cały czas. Jeżeli chodzi o porównanie, to będzie można to dopiero powiedzieć po tym meczu. My wiadomo jedziemy tam, aby wygrać. Nie jedziemy tam tylko popatrzeć, jak się gra w siatkówkę. Chcemy walczyć, żeby po prostu ten mecz wygrać.
Ja do trenera Cuccariniego, Wojciech Taczalski, Kurier Szczeciński. Czy w dzisiejszym meczu trenował, były przygotowane jakieś elementy na mecz z Prostejowem i czy te trzy krótkie sety były wystarczającym sprawdzianem przed meczem, kolejnym meczem w Lidze Mistrzów?
No, it was my opinion, my idea is that every game is in the beginning can be really a trick. We were in Łódź. Łódź was a team that, you see, the standing is not so good, but we had a lot of problem to win. And if you don't respect your opponent, can be every time that you can lose one game. And my first job is to win the game. So when we play, first of all, we want to play, to win, to beat our opponent. Then, of course, is that the game was in one plan, one program, but we didn't play this game like a practice. We played this game to win to beat the opponent.
Znaczy to nie była gra treningowa, jeżeli chodzi o właśnie Prostejów. Wiadomo, trenujemy tak, aby wygrać każdym oczywiście przeciwnikiem. Sam mecz w Łodzi pokazał, że każdy mecz jest no, taką niespodzianką. Łódź, która nie jest w rankingu gdzieś tam wysoko, no, musieliśmy z nią oczywiście mocno powalczyć. Także zdecydowanie nie bierzemy tego meczu z Legionowem jako trening przed Prostejowem.